Witajcie obywatelki i obywatele, to my, duet redakcyjny portalu Strajk. Nazywam się Bojan Stanisławski, witam was dziś z bułgarskiej ziemi. Jest i redaktor naczelny portalu Maciej Wiśniowski, który wita was z wolskiej ziemi, jak zaśpiewał kiedyś Jarosław Kaczyński, wielki przywódca <clears throat> nasz, obecny.
Kłaniam się Państwu, cześć Bojan.
No, tak, tak, więc ja od razu zaanonsuję, że skoro już tu je, jestem tu, gdzie jestem, no to oczywiście akcent bułgarski na pewno będzie. Nie jestem pewien, czy zdążymy w tym odcinku, ale jeśli nie w tym, to w następnym, więc wyczekujcie. Natomiast no, rozpocznijmy od spraw trochę takich o większym chyba ciężarze gatunkowym <clears throat> niż to, co ja zamierzam tutaj opisać. Maciej, nawiązałem do nazwiska prezesa państwa, więc myślę, że zaczniemy może właśnie tutaj.
Tak jest, jeśli, jeśli pozwolisz, tak jest, jeśli pozwolisz i Państwo pozwolą.
Potraktujemy go jako taki punkt referencyjny początkowy.
Wczoraj odbyła się, się konferencja, yy, która podsumowywała rok obowiązywania ustawy o obronie ojczyzny. Yy, Na, na tej konferencji był obecny pan prezes Kaczyński, poseł, yy, i był obecny wicepremier oraz minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Konferencja, konferencja. Pan prezes Kaczyński powiedział, co następuje, cytuję dokładnie, żebyśmy się nie pomylili, cytuję za papem. Dziś nie wiemy, mówi Kaczyński, jak może się zakończyć wojna na Ukrainie. Są przesłanki, że ona może zakończyć się pewnym kompromisem, a nie rozstrzygnięciem ostatecznym, a to niestety będzie oznaczało, że nowe niebezpieczeństwa mogą przyjść niedługo. My nie życzymy sobie takiego rozwiązania. Chciałbym lekko zdekonstruować, chciałbym, chciałbym zdekonstruować nieco ten przekaz.
Uuu, to tutaj Putinowi poleciały buty, myślę, no.
Otóż zwykły poseł, zwykły poseł oraz prezes partii, która jest w koalicji rządzącej, jak to się ładnie mówi, używając klasyka, bez żadnego trybu.
To, to on jest tym klasykiem wszak.
E, tak jest. Klasyk z reguły się powołuje na samego siebie. Od tego jest klasykiem, sam rozumiesz.
<laughs>
E, bez żadnego trybu mówi niesłychanie ważne słowa. Czemu one są, są ważne? Po pierwsze, deklaruje on, że Polska nie jest zainteresowana pokojowym rozwiązaniem, rozwiązaniem tego konfliktu na Ukrainie. Po drugie, mówi, że oczekuje ostatecznego rozstrzygnięcia. Chciałbym i prosiłbym bardzo uprzejmie o, zdefini- o zdefiniowanie tego pojęcia.
Znaczy życzy sobie, zdaje się, życzy sobie.
Co znaczy rozstrzygnięcie ostateczne? Czy to jest zatknięcie na murach Kremla ukraińskich flag, czy też może na przykład atomowy lej na miejscu Ukrainy, a i przy okazji trochę Polski. Po trzecie wreszcie, zwykły poseł, jako się rzekło, bez żadnych, bez żadnego trybu, wygłasza takie rzeczy i chciałem się spytać, czy, czy on to z kimś skonsultował. Ja nie mówię, że skonsultował to z panem prezydentem, bo on z reguły zdaje się z panem prezydentem niczego nie konsultuje, ale choćby z panem premierem. Takie słowa mają wagę deklaracji państwowej mimo wszystko, polityki państwowej. Po y, drugie, Czy ten komunikat został też skonsultowany, też nie mówię, że w Waszyngtonie, ale choćby z Alejami Ujazdowskimi i z panem ambasadorem U S A, który, jak rozumiem, pełni rolę namiestnika i nadzorcy naszej polityki zagranicznej. I kolejna moja, moja uwaga jest taka, że jeżeli Polska nie jest zainteresowana pokojem w ogóle, to czy to oznacza, że Polska jest zainteresowana trwaniem tej wojny w nieograniczonej przyszłości i co to oznacza dla Polski? Czy ona tylko będzie się biernie przyglądać i albo ewentualnie służyć jako hub zbrojeniowy albo finansowy, co już tam zgłaszał, zgłaszał pan premier, czy też może na przykład chciałaby do tej radosnej wojenki się podłączyć, czy coś. Czy, czy coś. Słowa Jarosława Kaczyńskiego, jeszcze raz podkreślę, uważam, są niesłychanie ważne. Niesłychanie ważne. To określa, bo przecież wiemy, że ja, ja, ja trochę dworowałem, że on jest, że on jest żadnej funkcji państwowej nie pełni, bo przecież wiadomo, że on rozdaje karty w tym kraju. Jeżeli to jest oficjalny komunikat, to ja bardzo proszę, żeby został przekuty w jakieś oficjalne dokumenty, wyniesione na forum międzynarodowe i proszę bardzo, i chciałbym też, żeby to było wyniesione w Sejmie, żeby ktoś z PiSu wyszedł i powiedział, słuchajcie, drodzy obywatele i obywatelki, właśnie mamy zamiar was rzucić w tygiel wojny i nie jesteśmy w ogóle zainteresowani, żeby ta wojna się zakończyła jakimkolwiek pokojem, tylko interesuje nas rozstrzygnięcie ostateczne, że, że, że jeszcze raz przywołam to określenie. Co to znaczy? Żeby się wytłumaczył obywatelom, czego oczekuje, co Polska ma robić w tej wojnie, no i tak dalej, i tak dalej. Tyle.
Maciej, zadałeś dużo, dużo pytań i przedstawiłeś dużo takich, powiedzmy, punktów odniesienia, które rzeczywiście wymagają jakiegoś poważnego komentarza. Dosyć trudno jest to komentować poważnie, gdy <laughs> no, musimy się odnosić właśnie do Jarosława Kaczyńskiego, który rzeczywiście jest, no, formalnie biorąc, niczym, no, jest zwykłym posłem, jest prezesem dużej partii, tą największej partii w tej chwili pewnie w Polsce, nie tylko w polskim parlamencie. Natomiast problem polega rzeczywiście na tym, że mamy tutaj do czynienia z takim, z taką paralelną rzeczywistością, którą Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość tworzą od dwa tysiące piętnastego roku. No i w tej rzeczywistości, która niestety jest rzeczywistością ważniejszą niż ta, która jest opisana w oficjalnych dokumentach, w tym w Konstytucji i tak dalej, on jest mikrodyktatorem polskiego wewnątrzpolitycznego procesu. No i tak należy to traktować. W związku z czym no, Kaczyński przemówił, no i to tak ma po prostu być. I ja jestem przekonany, że wszystkie ekscesy, które tutaj obserwujemy, są albo na zamówienie Kaczyńskiego bezpośrednie, albo pośrednie. O tym możemy oczywiście rozmawiać. I dlatego między innymi opozycja jest słabsza, bo opozycja nie ma takiego dyktatora, nie ma takiego jednego tutaj człowieka, który może uderzyć, kazać, prawda?
Jednego mózgu, tak?
Kazać, proszę mi tu natychmiast, prawda? I tu wtedy wszyscy salutują, a on ma, on dokładnie tak wszystko i ta media, i, i te rządowe, ten cały syndykat, prawda, mediów tych bardziej śmiesznych i bardziej poważnych, o ile można w ogóle po stronie rządowej mówić o mediach poważnych, no ale no T V P to jest medium poważne, przynajmniej jeśli chodzi o siłę rażenia.
Tak.
<clears throat> Więc on ten zastęp tutaj ludzi, dowódców takich wiernych, różnych, no ma, prawda? Więc jeżeli mówi coś takiego, no a opozycja nie ma, u opozycji to chyba jest tak, że to właśnie te media różne dyktują im, co oni teraz mają robić, no i to tak wygląda, to wszystko im się rozłazi w rękach. No ale dobra, to o tym będziemy mówili w jakimś innym odcinku. Natomiast co ta deklaracja oznacza? No wydaje mi się, że oznacza kilka, znaczy, że to jeśli potraktować to poważnie, jako życzenie dykta- mikrodyktatora, czy tam bieda dyktatora, które zostanie spełnione w tym autorytarnym, też bieda autorytarnym jakimś reżimie, w którym funkcjonujemy, no to mamy do czynienia z następującym tutaj, z następującą, znaczy z następującymi logicznymi konkluzjami. Pierwsza. Jeżeli dojdzie do jakiegoś porozumienia, a jeżeli Kaczyński mówi, że są takie widoki, że dojdzie do jakiegoś porozumienia, no to prawdopodobnie on wie trochę więcej niż ja i ty i wie trochę więcej niż to, co jest napisane w przestrzeni publicznej, tak sobie przynajmniej wyobrażam. No skoro dziennikarzom różnym kapują służby, którzy tutaj na YouTubie robią konkietę, no to chyba jemu też.
Tak.
Ja, jakieś służby przynajmniej. No i z tego by wynikało, że jest możliwość jakiegoś porozumienia. Zresztą to też, no, obserwując przestrzeń publiczną, zwłaszcza media amerykańskie, czy tam te największe media światowe, anglojęzyczne, no to widać, że jest jakaś tam batalia pomiędzy, pomiędzy tą, tą częścią klasy rządzącej w U S A, która prze do wojny tutaj bez żadnego opamiętania i, tej, i tą częścią, która widzi, no, że tu jednak trzeba będzie powściągnąć trochę różne nasze ideologiczne obsesje i, i, i zapędy z nich wynikające, no i jakoś uporządkować te, te sprawy. No i Jarosławowi Kaczyńskiemu jest zupełnie to się jakoś tam nie podoba i on użył nawet takiego słowa nie życzymy sobie, co widać, że już ta ideologiczna obsesja udzieliła się również jemu, to znaczy i to, to, to niedobrze, dlatego że wiesz, no obowiązuje to polskie przysłowie wszędzie w stosunkach międzynarodowych od zawsze, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. I lepiej, żeby było, żeby Jarosław Kaczyński się tutaj nie dał ponieść różnym impulsom, które ewidentnie każą mu myśleć, że on ma taką samą moc sprawczą jak Joe Biden albo jakiś tam inny biurokrata amerykański.
Macron, tak.
On nie ma, więc on nie może sobie życzyć. On może najwyżej tutaj o coś poprosić, może coś próbować ugrać, zagrać, wygrać. On jest mistrzem intrygi, więc no nie jest niewykluczone, że coś by mu się udało, ale nie może sobie niczego życzyć. Jeżeli sobie życzy, no to jeżeli już jesteśmy na tym etapie, że on te, takiego języka używa, no to znaczy, że sytuacja robi się naprawdę groźna, ponieważ no jeżeli on sobie już życzy i tak się czuje, że może tego rodzaju języka używać, no to znaczy, to, to ewidentnie jest, wska- no, no jest tak, takie wskazanie, no, że tutaj mogą się zdarzyć różne groźne rzeczy i on z tego, tego mikro, mikrodyktatorstwa będzie korzystał jeszcze, jeszcze być może intensywniej niż dotychczas, co, co oczywiście stwarza no, jasne zagrożenia, których nie będę tutaj w tej chwili referował. E I myślę, że jest raczej jasne dla każdego, no, co, co to może oznaczać. Druga sprawa, kwestia pokoju, która mogłaby mieć jakiś wymiar konsensualny, czyli mogłaby zmierzać do jakiegoś zamrożenia konfliktu w stylu, jak to kiedyś rozmawialiśmy, koreańskim albo niemieckim może.
Tak.
I czy tam niemieckim w sensie z okresu, gdy istniały dwa państwa niemieckie w Europie, no że to będzie dla niego niezadowalające. No tak, no oczywiście, że dla niego będzie niezadowalające, dlatego że przecież jedyną treścią tego, co on nazywa i jego akolici, i jego media, i jego komentatorzy, i jego cała ta ekipa nazywa polityką w dużym cudzysłowie, no to jest postraszyć Rosją. Zresztą tak samo to w ogóle to, to opozycja ma to samo. No jaki oni mają pomysł na politykę po, poza postraszyć PiS-em? No to ci, tamci straszą PiS-em, ci straszą Rosją, no i wspaniale, no my też musimy sobie znaleźć tutaj kogoś albo Tak, i tak to się toczy i opinia publiczna to toleruje, jak na razie przynajmniej, bez, nawet jej się to podoba, powiedziałbym, dużej części polskiej opinii publicznej, co jest świadectwem naszego zdziecinnienia i jakiejś takiej strasznej infantylizacji.
I tak się toczy, nie? Tak.
No ale no, no jest jak jest. I, i, i to, to, to dla niego rzeczywiście mógłby być problem, tym bardziej, że on będzie, wydaje mi się, w stanie w, w obliczu konieczności uspokajania niektórych tutaj umysłów i, i serc. No taki, to tutaj są polscy generałowie przecież, którzy co chwilę dają głos w różnych mediach i przebierają nogami, już nie mogą się doczekać, kiedy oni złapią za ten karabin. No i ja im mówię, no bierij puszku i idi. No idź stary, na co czekasz, tam są brygady ochotnicze, człowieku, nie zawracaj ludziom głowy, bierz, idź i tak dalej.
Tak.
I te, te wszystkie sierakowskie i cała reszta tego tałatajstwa po prostu proimperialistycznego, nie zbierajcie na żadne drony, nie, nie sięgajcie do żadnych kieszeni tutaj polskiego i tak spauperyzowanego społeczeństwa, idźcie z czym macie, idźcie i Tak, sami bądźcie dronami, ułóżcie się najlepiej w jeden taki, wiecie, tam ten, ten rój dronów i idźcie tam gdzieś, gdzie trzeba.
Sami bądźcie dronami, tak. Klucz.
To na pewno wiecie dobrze, a tutaj jeden z drugim generał Polski, albo emerytowany, albo działający jeszcze to wam powie. No ale co to, co to oznacza? To oznacza, że Polska może zrobić właśnie coś głupiego i tu nawiązuję do, do jednej z tych głupot mikrodyktatorskich, które mogą rzeczywiście w Polsce się wydarzyć. Mianowicie Jarosław Kaczyński może zawrzeć jakieś ciche porozumienie z częścią amerykańskiego establishmentu, który jest tak samo walnięty w łeb po prostu, jeżeli chodzi o tę wojnę, o Rosję i o, o wszystkie sprawy, które są związane w ogóle z bieżącą sytuacją i napięciami międzynarodowymi, i może zrobić jakiś mały wypad, prawda, małą, małą wyprawę kijowską. No skoro już budujemy, jak to mówi pewien prawicowy poseł, grupę rekonstrukcji historycznej sanacji, no to czemu by nie zrobić wyprawy kijowskiej? No da, to przecież to właśnie logiczna konsekwencja. Zrobimy wyprawę kijowską i skończy się to dwiema, znaczy są dwie możliwości. Albo możliwość taka, że bo ja osobiście ja nie wiem, jak oczywiście zareaguje wtedy Rosja i czy będzie się tam i, i angażowała w jakieś gierki z tymi, którzy się na tę na, na tę wyprawę kijowską dwa zero zdecydują, czy po prostu przywali normalnie gdzieś tutaj czymś potężnym. Nie wiem, co to będzie, nie chcę nawet spekulować, aż strach myśl, po, pomyśleć, co, co, co mogłoby się w takich okolicznościach wydarzyć. No ale to wiesz, ja się boję, ty się boisz, no ktoś tam jeszcze się boi, kto ma, kto zachował resztki jakiegoś mm, racjonalnego racjonalnego myślenia, tak, natomiast Jarosław Kaczyński się nie boi i słusznie, bo to jest też klasowy element, to co, Jarosławowi Kaczyńskiemu włos z głowy nie spadnie, poza tym, kurczę, no sanacja co zrobiła w momencie, kiedy się pojawiło tutaj, pojawiło zagrożenie?
Ale, ale tych bojących jest niestety mniejszość. Naleśniki.
No ujechała do Rum- wyjechała do Rumunii, ja myślę, że Rumunia z chęcią przyjmie, dzisiejsza Rumunia Jarosława Kaczyńskiego, czemuż by nie, więc naprawdę mamy powtórkę z historii, myślę, że oczywiście tu trzeba zastosować trochę glosko-engelsowskie, że ona się powtarza jako farsa, tym razem jako skrajnie niebezpieczna farsa dla nas wszystkich, no ale jest to, jest to możliwe.
No. Tak, oczywiście.
Druga rzecz, jeśli Jeśli ktoś nie pozwoli Kaczyńskiemu zrobić tego, wykonać takiego ruchu, nawet gdyby on się dogadał z kimś tam na temat właśnie takiego, <clears throat> na temat przeprowadzenia tego rodzaju no właśnie kampanii, to dojdzie niestety do, do, do militaryzacji polskiego społeczeństwa. Wróci pobór, zostaną wdrożone jakieś rozwiązania, do, dodatkowe dyktatorskie rozwiązania, które umożliwią Kaczyńskiemu przede wszystkim odsunięcie wyborów. No i pozamykanie ust ludziom, którzy reprezentują jakieś takie dysydenckie głosy. No ja tutaj uprzejmie jakoś tam się zaliczam do tego i ciebie też, do, nas w ogóle zaliczam do tego zbioru.
No, na nas będzie, na nas będzie ta nowa ustawa o szpiegostwie obowiązywać, tak.
No więc, więc tak, więc chodzi po prostu o to teraz, no bo dla mnie i dla ciebie powstaje takie pytanie, czy my będziemy mogli ten program dalej nagrywać. <laughs> To jest, to jest rzeczywiście.
Wątpię, ale być może.
No właśnie, właśnie, więc to no, no, póki możemy, to bądźmy razem, że tak powiem. No zobaczymy, co tam dalej będzie. Ale, ale <coughs> sytuacja, <coughs> przepraszam, sytuacja jest zgoła nieróżowa. Trzecia, trzecia konkluzja, która tutaj się rodzi, to jest taka, no co, co, co w obliczu tego wszystkiego zrobi, znaczy konkluzja, nie tyle konkluzja, co właściwie taki coś no, no do zastanowienia się, znaczy to taki punkt wyjścia do jakichś na, na, następnych rozważań, znaczy co zrobi opozycja? Czy opozycja rzeczywiście już podporządkuje się i będzie to, no będzie to realizowała wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością, ten, ten rodzaj właśnie takiego, no takiego wspierania, budowania tego nowego autorytaryzmu w Polsce, czy może zdarzy się coś innego? No i to też oczywiście nie zależy tylko i wyłącznie od polskiej opozycji, ale zależy też w dużej mierze od tego, jak zareaguje Unia Europejska, bo jednak Donaldowi Tuskowi i jego tym wszystkim akolitom jest zdecydowanie bliżej tutaj do Berlina, Paryża, Brukseli, no oni tutaj raczej są tą partią tych eurofilów takich. <clears throat> I no Donald Tusk jest tego zresztą najlepszym przykładem, gdy mu się tutaj zapalił grunt pod nogami, no to natychmiast mu załatwili tam ważną posadę, a czy ważną jak ważną, no ważną w cudzysłowie oczywiście, a posadę w Radzie Europejskiej, więc tu no, mamy pewne głosy takie no, kontestujące ten amerykański obłęd. Nie wiem, czy te głosy cokolwiek zaważą, osobiście trochę wątpię, no ale mam też taką nadzieję. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Na sam koniec tego komentarza mogę powiedzieć, no kurczę, jak ten czas leci, no to już rok jesteśmy z tą ustawą, prawda?
Tak, z tą ustawą.
Więc tak.
Ja tylko chciałem tak prze, prześlizgnąć się, się niejako w, w temacie, na kursie i na ścieżce tego, co powiedział Kaczyński, ponieważ były prezydent Aleksander Kwaśniewski udzielił wywiadowi Business Insiderowi i ten wywiad jest,
Udzielił wywiadu Business Insiderowi, chciałeś powiedzieć.
tak, tak, udzielił wywiadu, a nie wywiadowi, tak, udzielił wywiadu Business Insiderowi. O, tak, tak dokładnie winno, winno brzmieć zdanie.
Mhm.
I, I oczywiście ja jako przeczytałem z uwagą w takim sensie, że Aleksander Kwaśniewski ma dwa plusy, dwie przewagi nad Jarosławem Kaczyńskim. Po pierwsze jest na emeryturze.
przynajmniej przymuszonej, więc stać go na, na pewną refleksję, zanim coś powie. A drugie jest po prostu człowiekiem inteligentnym. Wprawdzie inteligencji tej swojej używa według mnie w sposób niezgodny z, z interesem własnym oraz kraju, ale to jest jego, jego problem, jego, jego pogląd. Ja tylko chcę powiedzieć tak, że pan Kwaśniewski tam, jeśli pytany o możliwość zakończenia konfliktu, powiedział, że Ukraina ma trzy opcje. Pierwsze to jest, że on liczy na, liczy na ofensywę. Jeżeli ofensywa ukraińska odrzuci Rosjan o kilkaset kilometrów na wschód, no, gratuluję optymizmu, no to wtedy Rosjanie będą, skrom-, będą skłonni do, do rozmów. Prawda jest. Drugi, drugi scenariusz jest taki, że zmiana władzy w Moskwie, ale sam, jako się rzekło, jest człowiekiem inteligentnym, więc mówi, to jest mało realne, ponieważ Putin trzyma się, trzyma się mocno. I trzecim czynnikiem są zasoby. I to jest też ważne, ponieważ mówi rozsądnie, że Rosja ma kłopot z zasobami, głównie jeśli chodzi o sprzęt. Według mnie w tej mierze się, się, się myli. Natomiast nie myli się mówiąc, że Ukraina ma bardzo istotny problem z zasobami, z zasobami ludzkimi. No i czwarty, czwarty czynnik, który może zakończyć wojnę na Ukrainie według Kwaśniewskiego, jest to, że, że są zbliżające się wybory do, znaczy w U S A i jest pytanie, czy, czy Biden zostanie wybrany i co, co, co z tego wyniknie. Ale, ale najważniejsze w tym wszystkim jest, jakby to powiedzieć, nie tyle to, on unika takiego militarystycznego tonu w, swoim, w tym, w tym wywiadzie, ale, ale daje jasno do zrozumienia, że według niego Ukraina powinna być w NATO. Według mnie tutaj się zasadniczo myli. Ukraina w NATO w tej chwili i wdającej się przewidzieć przyszłość jest śmiertelnym zagrożeniem dla Europy. I to według mnie nie ma wątpliwości. Nie wiem, czemu Kwaśniewski tak mówi. Natomiast jest jeszcze interesująca rzecz. Pyta się dziennikarz, jakie, na ile realne jest zagrożenie, to Mikołaj Kunica jest tym dziennikarzem, na ile realne, realne jest zagrożenie, że scenariusz pokoju zostanie stworzony, a potem podpisany gdzieś ponad nami Europą Środkowo-Wschodnią. Z historii mamy gorzkie z historii gorzkie doświadczenia.
No pewnie, że ponad wami, no pewnie. No.
I Kwaśniewski odpowiada. Ponieważ znamy historię, to trzeba krzyczeć, że tak nie może być. Uważam, że świat nauczony takimi porozumieniami, porozumieniami ponad głową, czy w Monachium przed wojną, czy później Jałtą i Poczdamem po drugiej wojnie światowej, powinien wiedzieć, że jest po prostu nie do zaakceptowania. Ja chcę tutaj,
Dla kogo? Dla kogo?
po pierwsze, tak jest, nikt się Europy Wschodniej i Środkowej nie będzie o nic pytał. Ja to już, już teraz mogę panu powiedzieć, panu Kwaśniewskiemu, Kaczyńskiemu i wszystkim, którzy, którzy o tym mówią. Po drugie, jeżeli, jeżeli pan Kwaśniewski uważa porozumienia z Jałty za szkodliwe dla Polski i warte podważenia, to zapraszam. Zapraszam, to znaczy zapraszam do rozmów o ziemiach zachodnich, zapraszam do rozmów z Ukrainą o Kresach Wschodnich, O tym wszystkim proszę rozmawiać. I tylko ja, ja wtedy chciałbym bardzo stać z boku, a najchętniej gdzieś być poza terenem tego kraju, kiedy te rozmowy się zaczną właśnie o, o integralności terytorialnej Polski w tym kształcie, który dała jej, dała jej Jałta. I Stalin między innymi, między innymi oczywiście oraz Roosevelt i, i, i Churchill. Jeżeli takie myślenie pojawia się, jako się rzekło, u człowieka inteligentnego, w końcu prezydenta nie najmniejszego kraju w Europie, to znaczy, że nasze elity naprawdę zmierzają jakąś równią pochyłą do kompletnego samunicestwienia. O.
No dały się ponieść, no myślę, że to jest to, co właśnie ja tutaj opisałem jako, że to, to wiesz, no jakoś zachorowały na tę samą chorobę, która jest no jednak e, charakterystyczna dla Zachodu. No Zachód rzeczywiście tutaj, kurczę, pięćset lat jakiegoś imperium rządzenia światem, no i no, to, to tak, ale no Polska, no Polska może być co najwyżej młodszą siostrą tutaj w tej, w tej konfiguracji, no ale Kaczyński, no i widać teraz, że Kwaśniewski też chyba przestali sobie z tego wszystkiego zdawać sprawę. Natomiast zastanówmy się nad tym, jakie są rzeczywiście warianty tutaj, no warianty tej, tej, tego rozstrzygnięcia dającej się przewidzieć przyszłości. Zresztą w ogóle, wiesz, łatwiej by było prawdopodobnie dyskutować, yy, łatwiej by było dyskutować, gdybyśmy wiedzieli jakkolwiek, no co jest celem Rosji. No bo ta demilitaryzacja i denazyfikacja, no to to nic nam nie mówi właściwie. I no mówi nam tylko tyle, że oni będą dążyli do jakiegoś no, maksymalnego osłabienia albo nie wiem, zniszczenia totalnie w ogóle.
No, zagwarantowania sobie bezpieczeństwa, no to jasne jest, tak.
No tak, ale nie, ale Maciej, no to wiesz, to nie jest, to, to jest jasne, że oni tego pragną, ale co to właściwie oznacza w praktyce? Bo w praktyce, no to my sobie tutaj spekulowaliśmy kiedyś, że może oni by się zatrzymali gdzieś na linii Dniepru albo no, no nie wiem, albo może jeszcze coś by tam chwycili, jeszcze jedno referendum zorganizują czy coś takiego, ale jaka jest tak naprawdę dająca się przewidzieć przyszłość? No dająca się przewidzieć przyszłość, spoglądając na to, co dzieje się w tej chwili na froncie i widać jakąś ciszę przed burzą, no są jakieś tam walki koło Awdiejewki, no oczywiście w Bachmucie dzieje się to, co się dzieje tam no, w stronę, w tej, w tej, w tym okręgu chersońskim, coś tam się dzieje, ale wyraźnie widać, że jest to cisza przed burzą i wyraźnie widać, że jest oczekiwanie, wzbiera oczekiwanie również po rosyjskiej stronie, jeżeli ktoś czyta rosyjskie media, na to, co wydarzy się, jeżeli chodzi o tę ukraińską ofensywę, która może się zdarzyć teraz.
Mhm.
No ja obstawiałem, gdy rozmawialiśmy na ten temat, że wydarzy się gdzieś w maju, może na początku czerwca, ale nie zapominajmy też o tym, że te ofensywy wcześniejsze, które miały się wydarzyć latem ubiegłego roku, tak naprawdę wydarzyły się jesienią, więc to jeszcze może wzbierać. Wiemy, że ten pierwsza dostawa czołgów, którą tam umawiano w Ramstein, nawiasem mówiąc, znowu była konferencja w Ramstein teraz i to taka, taka ta konferencja już była tak dziadowska, tak, tak niekonkluzywna, że aż Jens Stoltenberg musiał pojechać do Kijowa, żeby jakoś przykryć, prawda, ten przykry, ten, ten przykry widok.
Tak, tak.
Więc jeżeli chodzi o Ramstein, no i tam nagadał oczywiście, że miejsce Ukrainy jest w NATO, no to tak.
Tak, tak. Że
I, I tu chcę, no nie będę tego streszczał nawet, bo on tam opowiedział po prostu wszystko to, co wszędzie mówił, to nawet nie zasługuje specjalnie na jakąś uwagę, ale coś się na pewno wydarzy.
Mhm.
Wiemy, że wtedy tych czołgów z tamtej konferencji poszło ponad trzysta, uzbierali jakoś, miliona amunicji, co tam jeździli po Europie, to, to nie uzbierali, ale jakąś amunicję na pewno dostaną.
Mhm.
Teraz w bazie Ramstein im znowu obiecano, że tam jakieś paręset, wsparcie militarne za paręset milionów dolarów. Oni się robią coraz bardziej bezczelni, nawet ten Kuleba, nie Kuleba, przepraszam, ten, co był ambasadorem, Melnyk, tak, powiedział, że wszystkie państwa europejskie powinny przeznaczyć jeden procent P K B na wspieranie Ukrainy przez najbliższe tam dziesięć lat czy dwadzieścia, więc już widać, że się rozjuszyli kompletnie.
Melnyk. Melnyk.
No to się, to myślę, że jest naprawdę nieprawdopodobne, no to, to coś takiego się raczej nie wydarzy, ale nie wiadomo, co się wydarzy zamiast tego. Natomiast to, że oni są tak optymistyczni, coraz bardziej bezczelne żądają, znaczy, że coś wiedzą. Wiadomo, że jeszcze jakieś czołgi mają tam dojechać, jeszcze jakiś sprzęt ma na pewno dojść. Niektórzy chwalą, że tych czołgów mają już pięćset, niektórzy mówią, że prawie tysiąc. Myślę, że to jest przesadzone, bardzo przesadzone, ale no pięćset może, ale pięćset może mają.
Zobaczymy, no. Tak.
Natomiast czołgi czołgami, są różne inne rzeczy, są różne technologie i są strategzy NATO, którzy i na Ukrainie, i poza Ukrainą cały czas te wojska ukraińskie wspierają. Była jakaś fala mobilizacji, ona może się okazać znowu nieskuteczna, bo tam rzeczywiście, no, jeśli te, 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 te materiały wideo, które widać w różnych kanałach Telegram są prawdziwe, że oni tam na siłę zbierają ludzi z ulicy albo wyciągają z domu, więc może to tutaj morale nie będzie jakieś takie bardzo wysokie, jeżeli chodzi, ale będą ludzie, jest masa, jest sprzęt, więc coś się na pewno wydarzy. I proszę mi wierzyć, no ja jestem, przek- znaczy proszę mi wierzyć, no to tak mówię, jakbym coś wiedział, nie wiem nic, ale mam takie przekonanie graniczące z pewnością, żadnej informacji wewnętrznej nie mam, że coś na pewno będzie. Nie wiem, co to się, czy to będzie zajęcie jakiegoś terytorium, czy to będzie jakaś bardzo poważna bitwa gdzieś, która może się skończyć, nie wiem, kilkoma na przykład jakimiś porażkami rosyjskimi albo wycofaniem, które zostanie zinterpretowane jako porażka. I pojawiają się cały czas artykuły, które ja śledzę w prasie amerykańskiej, gdzie nawet zaczyna się mówić dosyć poważnie o takich sprawach technicznych, takich taktycznych, na przykład, że najważniejsze będą pierwsze dwadzieścia cztery albo czterdzieści osiem godzin tej kontrofensywy, bo chodzi o to, żeby wywołać panikę wszystkich i panikę w Moskwie. Więc o co chodzi? Cały czas widać, że jest obliczone to na ten efekt P R-owy, że przestraszymy ludzi w Moskwie do tego stopnia, że jak oni się przestraszą, to pójdą, obalą tego Putina, a może jeszcze wojsko im pomoże, które się przestraszy na Ukrainie, czy coś takiego.
Tak.
Więc jeżeli oni, więc jeżeli to jest na to obliczone, to znaczy, że jest szykowane coś spektakularnego.
Mhm.
I, I wydaje mi się, że Rosjanie też się do tego szykują, zważywszy na to, no, i to też czytam w jakichś rosyjskich mediach, no oczywiście ja nie jestem w stanie zweryfikować tej informacji, ale że budują umocnienia, budują wielkie tam jakieś wały obronne, wiesz, stawiają przeciwczołgowe te i te.
Tak.
Więc mamy do czynienia, będziemy do czynienia mieli w najbliższej przyszłości z czymś takim. Jeżeli to, i w zależności od tego, jak to pójdzie, że tak właśnie potocznie się wyrażę, no to będą jakieś reakcje ze strony amerykańskiej, ze strony polskiej, właśnie ze strony rumuńskiej. Zobaczymy, kto jeszcze tutaj w to, w to wszystko będzie zaangażowany i wtedy prawdopodobnie będzie, będą się ważyły tutaj jakoś tak na bieżąco, zupełnie spontanicznie losy tego, co będzie dalej, czy właśnie dojdzie do jakiegoś zamrożenia konfliktu. Poza tym, słuchajcie, nawet jeżeli ta ofensywa zostanie odparta, to i tak przecież potem Bachmut w końcu, powiedzmy sobie szczerze, upadnie. No to jest miasto, które jest kompletnie wyludnione, oni tam próbują teraz zdobywać, no, Rosjanie mam na myśli, próbują zdobywać budynek po budynku, gdzie tam różne umocnienia, stanowiska artyleryjskie i tak dalej są robione, to przecież ja też sobie wyobrażałem na początku, że to może być Stalingrad tej wojny, że może to złamie jakoś morale i tak dalej, ale no jak czytam ekspertów wojskowych do spraw wojskowości, obrony i w ogóle takiego bezpieczeństwa międzynarodowego, którym ja ufam, to oni mówią, nie, no nie przesadzajmy, no oczywiście to będzie załamanie jakiegoś morale, ale tym się na Ukrainie nikt nie przejmuje i co oni zrobią? Wycofają się na kolejne pozycje bardzo silnie umocnione, czyli Słowiańsk, Kramatorsk i dopiero tam się ewentualnie może wszystko, nawiasem mówiąc bardzo symboliczne, bo tam się też zaczęły wszystkie te rzeczy po dwa tysiące czternastym roku, jeżeli chodzi o te separatystyczne różne <clears throat> kwestie, ale tam te umocnienia, no to znowu ci eksperci no mówią, że słuchajcie, to jest kolejne minimum pół roku, pół roku, osiem miesięcy, a może i cały rok, żeby tam to, żeby to się udało zdobyć.
Tak. Tak, oczywiście.
Więc mamy przed sobą jeszcze dużo, dużo czasu, gdzie strona amerykańska, czy tam strona powiedzmy natowska będzie improwizowała. I co tutaj Jarosław Kaczyński w tej, w tym kontekście wymyśli, to naprawdę trudno, trudno ocenić. Ale my jako Polska, udostępniając wszystkie zasoby naszego państwa i kurde w taki obsesyjnie ideologiczny sposób angażując się tutaj po stronie ukraińskiej, naprawdę eksponujemy się na wielkie niebezpieczeństwo. I mówię wam, jeżeli dojdzie do czegoś takiego, żeby, znaczy ja nie wiem, co, co kto zamierza zrobić, kto jakie ma plany i czy w ogóle polska opinia publiczna o tym myśli, ale ja osobiście, jeżeli zobaczę, tylko gdzieś usłyszę, że polskie wojska szykują się do tego, żeby misję pokojową, stabilizacyjną, jakąkolwiek na Ukrainę, to ja biorę całą rodzinę i wyjeżdżam, bo to, to, to oznaczać może najgorsze dla Polski.
Tak, rano, oczywiście. Tak jest. Widzisz, i to wszystko, o czym teraz ty powiedziałeś, te konkluzje, a szczególnie ta ostatnia, są pochodną mentalności elit, które, które w Polsce rządziły, rządzą albo mają, mają apetyt na, na rządzenie. One są, poza tym, że, że oczywiście między sobą żrą się tak, aż krew leci z ekranów, ale w tym jednym, żeby wziąć udział w maszynce do mięsa, to one są, one są zgodne. I to znaczy, że Polska znalazła się na skraju samounicestwienia. No, osiemnasty wiek się nam, się nam kłania i to może być tak, tak, tak właśnie wyglądać. Bojan, proponuję...
Sparafrazuję poetę, zapraszam Państwa do strefy zgniotu. No.
Tak jest. E, dziękuję Tobie bardzo.
Maciej, ja proponuję, żebyśmy tak zakończyli teraz ten odcinek, a potem...
Proponuję, tak, żebyśmy teraz skończyli, bo w następnym odcinku przeniesiemy się do, do zagranicy, bo tam jest kilka ciekawych spraw, też o różnych wypowiedziach, ale które będą miały jednak mimo wszystko większą wagę, jak sądzę, dla całego świata niż, niż te, które właśnie cytowaliśmy. Dziękuję zatem Tobie, dziękuję Państwu. Przypomnę tylko o, o mojej prośbie, naszej prośbie subskrybowania naszego kanału, szerowania też przez, przez, przez swoje profile, polecania swoim znajomym, ponieważ chodzi o to, żeby zasięg naszego kanału się rozszerzał. My prosimy też nie zapominać o subskrybowaniu i lajkowaniu na innych platformach, na których się znajduje nasz kanał, czyli, czyli tych wszystkich, do których linki są pod naszym filmem. Będziemy też bardzo Państwu wdzięczni za rozważenie możliwości wspomożenia nas finansowego. Linki do tego na Buy Coffee i Patronite znajdują się również pod filmem. Wszystko to można zrobić jednym albo kilkoma ruchami myszki. Będziemy Państwu niewymownie wdzięczni. Dziękuję jeszcze raz Tobie, dziękuję Państwu.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy.
Kłaniam się.